Pamiętasz smak 80. lat? Pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brakuje tego tak, a ten cały kit dziś nie przeszkadza mi.
Można jak najbardziej. Ale konwój. O kurwa!
Co? Stało się, co?
Wyleciałem, na 100% wyleciałem przez kabinę. Jak przypierdoliłem w auto, to chłopie maskę urwało prawie.
Boże, mordeczko, czemu tak stoisz? <laughs> A czemu? No, ale czemu przypieprzyłeś auto?
On stanął od razu. Bo ty prawdopodobnie jak skręcałeś, no to...
Wiarkę. A, dobra, no, o, poczekaj, bo drzwi...
Ty opierdol, przypierdol 10 zł.
Przepraszam najmocniej. Dobra, dawaj. Zawrócimy tylko Bolusiowi tutaj kombajn. Albo w sumie wiesz co? Sam sobie zawróć. <laughs> Sam sobie... O, panie, dzień dobry! Witam serdecznie.
Dobry.
O, to ja sobie od razu wsiadam.
Proszę bardzo.
Nie gaś, mordeczko.
Taka kask masz.
KK kask mam, dobra.
Podobnie na paszę, ale jeśli będziemy widzieć, że coś nam, wiecie... O Boże. O Boże. Mordo, gasiłeś kurwa kombajn?
Co? No a co?
Boże, u mnie było słychać tak, jakbym siedział w kabinie.
<laughs> Co ty gadasz?
No z niczego mi... <laughs> O kurde, weź go odpal.
Odpaliłem już.
Aha, a weź go zgaś.
Zaraz, poczekaj do końca.
Dobra. <laughs> Ja pierdolę, ja się przestraszyłem.
<laughs>
Ja z widłami i na to. Nie no, masakra, co to się dzisiaj odwala.
Ja pierdzielę. O kurna! Ja nie wierzę w to.
O Boże, nie mogę.
Dobre, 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 wciul, nie? W sumie możemy to zrobić od razu, słuchajcie. Ja sobie ten kredycik, kolejną piątkę spłacę.
Ile zostaje?
20. Ej.
Co?
O Boże, czekaj, sorry, ja nacisnąłem pożycz, a nie spłać. 10 zostaje.
O, kurwa, ja mówię,
<laughs> Ja tak, chłopie, mówię, co się stało, że 20.
przecież 20 to my wzięli chyba.
No, my już teraz w tym momencie odcinek zaczynamy oczekiwaniem.
25 my wzięliśmy, sorry.
Oczekiwaniem <laughs> świniacy sieci, kurwa, na środku drogi.
Quick, quick. Chłopie, nie będę.
Słuchajcie, oczekujemy na sąsiada, Tanasa. Dzisiaj będzie tutaj. O, widzę, że Boluś udało mu się wejść, więc spoko. Ustawiamy się nawet...
O Boże, jakim cudem się tu pojawiły? Boże mój. Ferdek tak ja nie wiem, jak on to Ferdek, to.
Ja pierdolę! Jak się zląkłem, chłopie, wysiadłem z ciągnika i słyszę coś pluszcze, chłopie, jakby coś się topiło. Ja patrzę, pies pływa w bajorku.
<laughs>
Pierwszy raz to widzę, jak pies pływa w bajorze.
A to nie raz, to ja chłopiem byś też raz.